Witam Państwa w programie Uprawiamy Biznes. W końcu zrobiło się ciepło i wiosennie, a my powróciliśmy do Polski. W dzisiejszym programie pokażę, jak uprawia się sadzonki dalii, które później eksportuje się do Holandii, oraz ciekawe rozwiązanie konstrukcji tuneli foliowych. Paweł Szymaniuk, zapraszam.
Na nagranie dzisiejszego odcinka pojechaliśmy do południowo-zachodniej Polski, do małej miejscowości położonej między Wrocławiem a Oławą. Tematem ciekawych i praktycznych rozwiązań konstrukcji tuneli foliowych zajmowaliśmy się już w poprzednim sezonie. Wówczas odwiedziliśmy największe gospodarstwo ogrodnicze produkujące rośliny rabatowe, gdzie pokazaliśmy, jak można wykorzystać konstrukcję starych szklarni do dalszej, ekonomicznej produkcji nawet roślin ciepłolubnych.
Witam Panie Łukaszu.
Dzień dobry, witam panie Pawle.
<laughs> Witam, witam. Nad czym panowie tak dyskutują?
Właśnie przyjechaliśmy odebrać kolejną inwestycję zakończoną w firmie Plantpol, polegającą na ofoliowaniu, olistwowaniu szklarni, które tutaj firma Plantpol od kilkudziesięciu lat użytkuje. I wymienialiśmy pokrycie tej szklarni. Polegało to na tym, że zakładaliśmy listwy i folię podwójną pompowaną zamiast szkła, które tutaj do tej pory było. W zeszłym roku zrobiliśmy dwa takie obiekty o takiej samej powierzchni. Bardzo się to spodobało ze względów na ekonomię, na światło. W tym roku pan prezes zdecydował się na zrobienie jeszcze czterech takich obiektów. Kryliśmy te obiekty dwoma warstwami folii o grubości sto pięćdziesiąt mikronów. Zewnętrzną warstwę zrobiliśmy z folii bez antyfoningu, a wewnętrzna warstwa zawiera antyfoning, czyli woda się nie skrapla na obiekcie.
Standardowe folie na rynku dostępne mają długość trzydzieści trzy metry. Te obiekty są długości ponad stumetrowej, więc można pokryć je jedną folią po całej długości, dostępną ewentualnie gdzieś z metra.
Przy czym oszczędniej i bardziej ekonomicznie dla klienta jest, jeżeli pokryjemy te obiekty stumetrowe odcinkami trzydziestodwumetrowymi folii. Problemem jest zawsze kontrola wietrzenia. Tutaj jest to rozwiązane bardzo dobrze, ponieważ dzięki podwójnej pompowanej folii poprawił się klimat wewnątrz, zwiększyła się wilgotność, co jest przy tych uprawach raczej rzeczą pożądaną. Natomiast ewentualny jej nadmiar jest usuwany przez bardzo skuteczne wietrzenie. To jest rzecz, którą zawsze trzeba wziąć pod uwagę, decydując się na pokrycie obiektu podwójną folią.
Zastosowaliśmy tu system pompowania folii na wietrznikach, na ścianach, na górnej połaci obiektu szklarniowego. Ściany boczne zostały szklane. Będziemy to przerabiać też na podwójną folię lub płyty z poliwęglanu.
A jak to ocenia wieloletni użytkownik tego typu rozwiązań technicznych?
Folia ma olbrzymi atut w porównaniu do szkła, że jednak duża oszczędność energii. Jednak ta poduszka powietrzna jest znakomitym izolatorem i oszczędność energii jest odczuwalna. Mamy kilka obiektów w tej firmie, które z przyjemnością panu zaprezentuję, gdzie mamy zastosowane to rozwiązanie z podwójną poduszką powietrzną i coroczne nasze zimowe doświadczenia wskazują na to, że oszczędność ciepła jest bardzo duża. Niemniej jednak, z czego wynika oszczędność ciepła? Z warstwy izolacyjnej, że, że, że jest to izolacja termiczna, ale jednocześnie z dużej szczelności, bo nie ma takiej wymiany powietrza, w związku z czym nie ma strat też z tym związanych. Jednak należy pamiętać, że pracować w takim obiekcie, aby wykorzystać wszystkie atuty tego obiektu, trzeba się nauczyć. Światło tutaj przez folię światłem rozproszonym, co też sprzyja roślinom, gdyż roślina jest doświetlona światłem ze wszystkich stron. Plus folia nie odcina ultrafioletu, który jest też potrzebny, a który jest odcinany przez szkło. My wybraliśmy takie rozwiązanie.
Wróćmy do naszego gospodarstwa pod Oławą, gdzie przyjrzymy się ciekawej i niespotykanej w Polsce produkcji ukorzenionych sadzonek dalii. A jak odbywa się ta oryginalna produkcja?
Cały cykl produkcyjny zaczyna się późną jesienią, około listopada. Wtedy dostajemy transport bulw dalii, które są przywożone z Holandii, to jest tak zwany matecznik. W tym czasie bulwy są czyszczone, przygotowywane do produkcji. Część ludzi zasypuje regały ziemią. Jeżeli regały mamy gotowe, przystępujemy do wysadzania bulw w regały. Zwiększamy temperaturę w tunelach ocieplanych, podlewamy. Bulwy zaczynają wypuszczać kłącza. W następnym cyklu produkcyjnym te kłącza są przez kobiety obrywane.
Praca pozyskiwania sadzonek wygląda na bardzo prostą, ale przed zerwaniem sadzonki pracownicy muszą w ułamku sekundy ocenić, czy wyrośnięty pęd ma odpowiednią długość i fazę rozwojową do dalszego ukorzeniania.
O, dziękuję. Tak przygotowane sadzonki, zebrane sadzoneczki oznaczone są specjalną etykietą i transportowane są później do drugiego pomieszczenia, gdzie odbywa się proces ukorzeniania.
Przy tak specyficznej produkcji bardzo ważna jest dyscyplina pracowników. Nie można dopuścić do pomieszania odmian, dlatego do każdej partii sadzonek przypisana jest etykieta.
Przygotowane sadzonki z odpowiednią etykietą nazwy są w tym pomieszczeniu ukorzeniane, raczej wsadzane zgrabnymi paluszkami kobiecymi do piasku. Możemy to zobaczyć.
Po tak precyzyjnym posadzeniu sadzonek w czysty piasek, skrzynki są obficie podlewane i przewożone do jasnego tunelu foliowego.
Po tym czasie wysadzania wystawiamy skrzynki do tunelu nieocieplonego. Tam następuje ukorzenianie się tych wysadzonych kłączy, co trwa parę miesięcy. Pierwsza część produkcji odbywa się w tunelu foliowym, który ma wielkość dziewięćdziesiąt na osiemnaście metrów. Jest to dosyć wysoki tunel, około sześciu metrów wysokości. Tunel jest w zimie ocieplany, bo cała pierwsza faza produkcji odbywa się w zimie. Temperaturę utrzymujemy na poziomie dziewiętnastu stopni. Tunel jest ocieplany ciepłym powietrzem, które podgrzewane jest gazem.
A co dalej dzieje się z sadzonkami?
Po wysadzeniu kłączy do skrzynek następna część produkcji odbywa się już w tunelu o powierzchni około dwóch tysięcy metrów kwadratowych, gdzie wystawiane są skrzynki z posadzonymi kłączami. Tam nie jest już wymagana aż taka duża temperatura, utrzymujemy ją stale w zimie na poziomie pięciu stopni. Jeżeli temperatura na zewnątrz wzrasta, nie ogrzewa się już tego tunelu, nie, nie wymaga tego cykl produkcyjny roślin. W drugim cyklu produkcji, który odbywa się w tym dużym nieogrzewanym tunelu, Jest możliwość ciągłego wietrzenia przez opuszczanie ścian bocznych i przez otwieranie wietrzników dachowych. Jeżeli tylko wymaga tego produkcja, możemy cały tunel otworzyć i bardzo szybko wywietrzyć.
Ważnym elementem przy produkcji sadzonek dalii jest nie tylko wysoka temperatura, ale również utrzymanie odpowiedniej wilgotności powietrza podczas całego procesu ukorzeniania. Dlatego tunele powinny posiadać szybki i sprawny system wietrzenia.
Gdy rośliny uzyskają już korzenie, możemy przystąpić do dalszej części, czyli do wysyłania roślin do Holandii. Wygląda to w ten sposób, że wyciągamy kwiaty ze skrzynek, w których rosły, przepakowujemy do mniejszych skrzynek transportowych.
Wyjmowanie ukorzenionych sadzonek jest bardzo proste. Lekki piasek powoduje mniejsze uszkodzenia korzeni podczas wyjmowania z podłoża i pakowania do plastikowych skrzynek transportowych.
Ogólnie w tej branży produkowane jest około pięćset, nawet można powiedzieć, że sześćset gatunków odmian dalii. W naszym gospodarstwie jest produkowane ponad sto pięćdziesiąt gatunków.
Ważnym elementem w procesie produkcji sadzonek dalii są pomieszczenia, które oparte są na adaptacji konstrukcji tuneli foliowych do tak specyficznej produkcji.
Jesteśmy w dwóch nawach ośmionawowego obiektu postawionego w ubiegłym roku. W tych nawach, jak widać tutaj, kłącza wypuszczają zielone pędy, kłącza dalii, które to pędy następnie są przenoszone do sześciu pozostałych naw, w których się ukorzeniają. Adaptacja tych dwóch naw polegała na tym, że przykryliśmy je folią, warstwami wełny mineralnej i plandeką. Chodziło o to, żeby można było tutaj lepiej sterować klimatem. Nie jest tutaj potrzebne światło słoneczne. Sterowanie klimatem na podobnych zasadach się odbywa jak w pieczarkarniach, prawda? Chodzi o to, żeby tutaj stworzyć ciepło, ciemno, odpowiednią wilgotność, żeby ta produkcja mogła jak najlepiej kiełkować.
Bardzo ważnym czynnikiem determinującym wybór konstrukcji tunelu jest jego wytrzymałość na obciążenia śniegiem podczas zimy. Opady śniegu mają bardzo duże znaczenie dla obiektów budowlanych, w tym również tuneli foliowych, ponieważ stanowią główne obciążenie samych konstrukcji. Pogoda w naszych warunkach klimatycznych jest nieprzewidywalna, dlatego warto zwrócić uwagę na specyfikę tego oddziaływania na konstrukcję tuneli foliowych. Zastosowanie współczynnika zwiększającego obciążenie śniegiem o wartości półtora umożliwia wyznaczenie wartości obciążenia obliczeniowego śniegiem, uwzględniając podczas obliczeń nośności konstrukcji. W każdej ze stref obciążenie śniegiem gruntu jest charakterystyczne i posiada inną wartość, uwzględniając różne współczynniki związane między innymi z kształtem dachu, jego izolacyjnością termiczną czy bliskością obiektów sąsiednich, wyznaczane jest obciążenie śniegiem na powierzchni metra kwadratowego powierzchni dachu.
Podstawowym problemem klienta, planując tą inwestycję, było, jak ta konstrukcja poradzi sobie ze śniegiem, ponieważ jest to konstrukcja, która nigdy nie będzie doświetlana słońcem, więc problem zalegania śniegu na konstrukcji oraz w rynnie wydawał się dosyć istotnym, dlatego jest ona przeliczana na wszystkie polskie normy wytrzymałościowe, jeżeli chodzi o wytrzymałość na wiatr i na śnieg. Po roku użytkowania możemy powiedzieć, że w zupełności poradziła sobie ze wszystkimi opadami śniegu, jakie tutaj miały miejsce. W tej części obiektu produkcja rozpoczyna się jesienią i istotną sprawą jest, żeby w okresie zimowym utrzymać tutaj temperaturę dziewiętnastu stopni Celsjusza, co przy tego rodzaju pokryciu obiektu nie jest sprawą trudną i zużycia energii, jeżeli w ogóle są potrzebne, to są one minimalne. Po prostu warstwa wełny mineralnej oraz y, płyta warstwowa zapewniają odpowiedni klimat bez dodatkowych kosztów na ogrzewanie.
Niemniej istotna jest konstrukcja tuneli, tak zwanej fazy jasnej przy produkcji sadzonek.
Znajdujemy się w obiekcie, w którym są produkowane dalie. Jest to obiekt, w którym jest wykonywana druga część produkcji dalii. Po naszej lewej stronie mamy obiekt ocieplony, w którym jest pierwsza część produkcji. Ten obiekt jest to obiekt sześcionawowy o wysokości sześć metrów w szczycie i trzy metry dwadzieścia do rynny. Jest on wykonany z rury dwa cale o ściance trzy milimetry. Wyposażony jest w wieczniki górne i wieczniki boczne opuszczane, które w bardzo dobry sposób regulują temperaturę na tak znacznej powierzchni i pozwalają szybko schłodzić obiekt przy dużym natężeniu światła. Całość konstrukcji pokryta jest podwójną folią pompowaną, łącznie z wiecznikami górnymi i z wiecznikami bocznymi opuszczanymi. Konstrukcja ta przy tej wysokości pozwala nam na oszczędzenie około pięćdziesiąt procent energii cieplnej. Ten obiekt akurat jest wymagany do ocieplenia przy pięciu stopniach utrzymywania w środku, więc nie wymaga przez okres zimowy większych nakładów energetycznych. Jest to folia o wysokiej przepuszczalności światła, dlatego pozwala nam rozpocząć produkcję we wczesnym okresie zimowym. Ponieważ obiekt ten nie jest używany w zimie, nie jest ogrzewany, konstrukcja została przeliczona w ten sposób, żeby spełniała wszystkie wymagania stawiane polskim budynkom w tej strefie klimatycznej.
Po krótkiej przerwie zapraszam Państwa na drugą część programu.